Siema, oto szybki poradnik dla Was, jak zmienić nazwę konta Minecraft. Także w pierwszej kolejności musicie ogarnąć sobie przeglądarkę. <clears throat> Tutaj wchodzimy sobie, wpisujemy sobie tutaj po prostu mi Minecraft i wchodzimy sobie na pierwszą stronę. I teraz tak, tutaj musicie zalogować. Ja się wyloguję i klikać zaloguj się i najlepiej za pomocą Microsoft, jeżeli już macie takie konto. I tutaj ja się muszę szybko zalogować. Ok. Jeżeli już jesteśmy zalogowani, to nie. To wchodzimy sobie tutaj i jesteśmy na głównej stronie. Tutaj mamy nasze konto. Tutaj mamy tak, zmień nazwę profilu i zmień skórkę. Jeżeli wejdziemy sobie zmień skórkę, możemy sobie zmienić skina. Tutaj na przykład mogę sobie ustawić pelerynę, jakiś pan, nie wiem, o co chodzi. I tutaj mamy skin klasyczny i slim. I jeżeli ustawiacie sobie skina, to po prostu wrzucacie tutaj wcześniej pobrany plik skina najlepiej ze strony Minecraft. Minecraft Skins. Tutaj macie po prostu stronę, ale to dzisiaj nie o tym. Ale jeżeli sobie cofniemy, to będziemy mieli tutaj zmień nazwę profilu. Jeżeli mamy zmień nazwę profilu, to teraz ja prezentuję podłoga. Nie mogę niestety zmienić, bo jeszcze nie zmieniłem jej 30, zmieniłem ostatnio 30 dni temu, więc nie mogę tego zrobić, bo możecie to zmienić tylko co 30 dni. I tutaj wpisujecie po prostu swoją nazwę profilu, co nie, zapisujecie. No i co? To będzie na tyle, nie? Trzymajcie się, elo.